Dzisiaj kryzysy na swoim. To tak informacyjnie dla wszystkich, którzy się zastanawiają, czy oglądać dzisiejszą strategiczną kawę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. czterdziesty czwarty odcinek Strategicznej Kawy. Ja się nazywam Barbara Jurga, jestem badaczką rynku i specjalizuję się w strategii marek osobistych i produktowych. To jest rejestracja nagrania na żywo, które się odbywa i na Facebooku, i na Instagramie. Zapraszam cię bardzo serdecznie, jeśli oglądasz to nagranie z odtworzenia. Przyjdź na żywo, bo na żywo można zadać pytania. Najciekawsze z nich wchodzą w zakres tej strategicznej kawy, którą bardzo możliwe, że oglądasz teraz z odtworzenia. No a sama strategiczna kawa to jest spotkanie przedsiębiorczyń, przedsiębiorczy, przedsiębiorców, freelancerek i freelancerów, którzy postanowili przełożyć swoją pasję i zarabiać na tej pasji więcej, na swoim. Nie obiecuję milionów w weekend, obiecuję rzetelne postawienie twojej firmy, twojej marki, stabilny biznes, który da ci możliwość dobrego i fajnego zarabiania na miarę twoich możliwości, na miarę branży, którą wybrałeś albo którą wybrałaś i na miarę produktów czy usług, które tworzysz. A dzisiaj w strategicznej kawie mamy temat kryzysy na swoim i jak zawsze, to się możesz tego spodziewać po każdym odcinku strategicznej kawy, moja głowa zawsze dokonuje pewnej analizy, czyli przedstawię wszystko w punktach. To będzie tych kilka podstawowych, najczęściej przydarzających się przedsiębiorczyniom i przedsiębiorcom kryzysów na swoim, po czym przedstawię rozwiązania. Pierwszy kryzys zaczynam od mm, takiego najbardziej popularnego kryzysu mm, i najłatwiejszego równocześnie. To jest kryzys związany z pieniędzmi. Czyli możemy mieć mniej pieniędzy niż mamy kosztów. To jest pierwszy kry- typ kryzysu w ramach tych finansów. Drugi typ kryzysu w ramach tych samych finansów to jest ten moment, w którym my wydajemy więcej niż zarabiamy. Czyli teoretycznie w obrębie naszego kubełka zarobkowego byłyby pieniądze na wszystkie nasze koszty, ale ponieważ nasz styl życia jest taki, a nie inny, że wydajemy więcej niż zarabiamy, no to to doprowadza nas do minusa. No i trzeci element jest taki, bardzo bym chciała zarabiać więcej niż mam w tym momencie, ale tak się dzieje, że nie zarabiam na przykład, nie? Czyli generalnie te pieniądze są, masz takie wrażenie, że ta firma się toczy, twoja skrupulatność, tutaj wracamy do elementów związanych z takim osobowym podejściem do biznesu, czyli taka twoja skrupulatność, skromność, oszczędność w wydawaniu tych pieniędzy pozwala ci się utrzymać, ale nie masz takiego poczucia, że no jakby jest tutaj sens w tym, w tym wszystkim, nie? Dlaczego zaczęłam od finansów? Dlatego, że to jest najczęściej pojawiający się problem, z którym ludzie przychodzą do mnie na konsultacje. A dlaczego powiedziałam, że to jest najłatwiejsze? Dlatego, że to jest matematyka. To jest tylko i wyłącznie dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie.
I teraz rozwiązaniem na to jest bardzo skrupulatne budżetowanie swojej działalności gospodarczej, swoich przedsięwzięć. Budżetowanie zawsze jest składową strategii. Nie wierzcie ludziom, którzy wam mówią w internetach, że możesz mieć dużą strategię za małe pieniądze, dlatego że duża strategia wymaga dużych pieniędzy. A jeżeli ty nie masz budżetu i nie wiesz, ile zarabiasz, no to wtedy pojawia się taki problem, że działasz troszeczkę na oślep. To nie jest zarzut. Te strategiczne kawy, na które cię tutaj bardzo serdecznie zapraszam, są od tego, żeby sobie siąść, jak dorosły, dojrzały emocjonalnie człowiek, powiedzieć, hmm, no chyba mam problem. E, chyba muszę ten problem teraz jako dorosły, dojrzały emocjonalnie człowiek rozwiązać. Potrzebuję budżetu. Jeżeli ty zarabiasz mniej niż potrzebujesz pieniędzy, prawdopodobnie może być to związane i to jest super sprawa, to też jest łatwe, z tym, że nie masz w pełni wykorzystanych mocy zarabiania tych pieniędzy. I tutaj znowu nie jedyny, nie wyłączny, ale najczęściej pojawiający się przykład postawy osobowej, to jest taka skromność, która jest źle rozumiana i która tak naprawdę komuś się wydaje, że tak wygląda skromność, czyli nie będę się pchać z moimi produktami i usługami do domów innych ludzi, ale tak naprawdę, i to mówię z perspektywy badaczki rynku, kiedy dojdzie się głębiej do przyczyn takiego, takiej postawy, takiej pozornej skromności, to nagle się okazuje, że to jest postawa nie będę się prosić, żeby ktoś coś ode mnie kupił. I to już nie jest skromność, to jest duma. Jeżeli to jest w tobie, znowu, to nie jest zarzut. Tu jest bardzo empatyczne, opiekujące się wszystkimi środowisko. Możesz w komentarzach tutaj przez chwilę się wypłakać, ktoś ci na pewno podetrze nos, obłoży pupę rumiankiem, poklepie cię po ramieniu, ale potem usłyszysz od nas, no dobra, teraz do roboty. Teraz tę postawę trzeba zmienić, nie? Więc to też jest jedna z prostszych rzeczy, tak? Zmiana myślenia na temat zarabiania pieniędzy to może być jakieś przekonanie rodzinne, że, że nie chcę się prosić, żeby tak, ktoś ode mnie coś kupił. To w ogóle nie ma nic wspólnego z, z byciem na kolanach. To jest y, sprzedaż, ma bardzo dużo wspólnego z informowaniem ludzi o tym, jak dobry jest twój produkt. I bardzo często, ja nie mówię, że wyłącznie, ale bardzo często okazuje się, że podstawą do tego przekonania nie będę się prosić, tak, to jest ta duma, ta pozorna duma, bardzo często okazuje się, że za tym wszystkim stoi brak wiary w swoje produkty i usługi. Ludzie, rozmawiamy o firmach, rozmawiamy o pieniądzach, a dochodzimy do nas samych.
do naszego środka. A? Trzeci element to jest y, taki element związany z tym, że nie masz zaplanowanej sprzedaży. Ty nie wiesz, kiedy największa grupa ludzi z twojej grupy docelowej będzie chciała kupić twój produkt. I teraz rozdzielam to na dwie ścieżki. Jeżeli ty dopiero zaczynasz, jeżeli ty dopiero startujesz, czyli jesteś w swojej pierwszej dwulatce prowadzenia biznesu na swo-, takiego, na swojej pasji, na swoim, tak? To ty masz prawo tego nie wiedzieć, bo ty się dopiero tego uczysz. Tobie się wydaje, że to mogą być te odcinki, te kwartały, ten czas, ale dopiero tak naprawdę nabierasz doświadczenia, że to na pewno jest ten czas i że to na pewno jest ten moment, albo że to nie jest jednak ten moment, który zakładałaś albo zakładałaś, więc tutaj się kłania planowanie. Nawet jeżeli już któryś raz masz podejście do własnego biznesu, no to w tej konkretnej branży możesz działać po raz pierwszy. Nie biczuj się, nie obwiniaj się, rób dużo notatek, bo to naprawdę ulatuje. Sprawdzaj swój budżet. Znowu, prosta matematyka. Które miesiące przyniosły mi więcej pieniędzy, które pieniądze przyni- które miesiące przyniosły mi mniej pieniędzy. Co się wtedy działo na rynku? Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłeś, żeby ten wynik finansowy był taki, a nie inny? Nie? To jest, to jest naprawdę bardzo pro... I teraz naprawdę wybacz sobie, jeżeli to jest twoja pierwsza dwulatka, czyli pierwsze dwadzieścia cztery miesiące. Natomiast jeżeli ty masz, jesteś pięć lat na rynku, siedem lat na rynku, twoja sprzedaż kuleje i ty nadal nie planujesz sprzedaży i ty nadal nie wiesz, kiedy są te najlepsze momenty sprzedażowe w twojej branży, to znowu nie jest zarzut, to jest raczej stwierdzenie faktu. Trzeba tutaj pogadać samej ze sobą, samemu ze sobą, umówić się na taką strategiczną kawę, do której ja niezmiennie zachęcam, inspirując cię tutaj porankiem z moją kawą. Tak jak są zebrania zarządu, zebrania działów w firmach, w których może kiedyś zdarzyło ci się pracować, tak ty musisz, musisz, ty musisz robić swoje zebrania. I w mojej drugiej książce pisałam właśnie o samotności ludzi na swoim. Najprawdopodobniej wolałabyś albo wolałbyś, żeby na tym spotkaniu ktoś był, ktoś, kto cię poklepie po rękę, po ramieniu, chwyci cię za rękę, powie ci, będzie dobrze, no to zrobimy to, damy radę, nie? Taki zespół, ale tego nie ma. To jest fakt. Z tym się trzeba po prostu pogodzić. Robisz kawę, kawę samodzielnie albo poznaj kogoś tutaj w społeczności, umówcie się na, na kawę razem. I tam mastermindujcie sobie na temat swoich biznesów, nie? E, trzeba planować tę sprzedaż. Trzeba planować tę sprzedaż po to, żeby w momencie, kiedy znowu będziesz w tym punkcie roku, który prognostycznie daje ci największą szansę zarobkową, żeby wtedy włożyć pieniądze w reklamę i rozwinąć tę sprzedaż u ciebie. Rozwiązania. Już ta strategiczna kawa mogła ci przynieść takie refleksje, okej, dobra, jestem w tym i w tym miejscu, wiem co zrobić. Na rynku, w internecie, naprawdę na kliknięcie, na cztery kliknięcia twoim palcem w komórce jest bardzo dużo bardzo wartościowych ludzi, którzy pomogą ci zadbać o twoje finanse, o twoje pieniądze, o twoje planowanie, o twoje wszystkie inne rzeczy. Możesz też korzystać z moich produktów. Bardzo serdecznie zapraszam cię do mojego sklepu. Natomiast ja nie jestem jedyna i wyłączna na rynku. Idź tam, gdzie cię ciągnie serducho. Idź tam, gdzie cię ktoś przekonuje swoją siłą, e, taką przekazu, em, rzetelnością, jakby to, co z tobą rezonuje, tak? Bo jeżeli tutaj uważasz, że a, no trafiłem tu, trafiłam przez przypadek, jakaś strategiczna kawa, babka coś mówi, no w sumie mam ten problem, ale ona mnie drażni. W sensie ja ciebie drażnię, nie przychodź do mnie. Bo będzie cię denerwować każda kolejna lekcja moich kursów, warsztatów, e, wszystkich innych rzeczy. Idź tam, gdzie ktoś z tobą rezonuje bardziej. W moim sklepie znajdziesz kurs o planowaniu i organizacji czasu. Tam jest też planowanie sprzedaży. I teraz tam jest rabat ulga pięćdziesiąt, ulga pisana małymi literami, pięćdziesiąt to jest pięć i zero, pisane łącznie. I masz tam pięćdziesiąt procent rabatu na cenę tego, cenę tego kursu. Skorzystaj teraz, bo to jest oferta czasowa. Jeżeli oglądasz to z odtworzenia, sprawdź, czy nadal ta, ta, ten rabat obowiązuje. Napisz do nas. To, to jest ważne. Planowanie sprzedaży jest ważne. Zajmij się tym po prostu. I teraz uwaga, jeżeli ty masz problem z budżetowaniem, w moim sklepie również znajdziesz produkt o budżetowaniu małej firmy I J D G, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej, ale ponieważ dbam o twoje pieniądze, poczekaj. Za chwilę będzie tam kod rabatowy na to, żeby kupić ten, ten kurs. Jeżeli zależy ci na czasie, wskakuj już teraz. Jeżeli chcesz poczekać, poczekaj. Jeżeli zależy ci na pieniądzach, poczekaj, tak? Za chwilę tam będzie rabat. Dobra, mamy kryzysy finansowe załatwione. Dlaczego to jest proste? Bo to jest matematyka. Albo liczysz, albo nie liczysz. I teraz z tej matematyki może, musi, może wychodzić bardzo wiele rzeczy na twój temat i te rzeczy mogą być dla ciebie niekorzystne, niefajne, takie trudne, takie no mówiące coś na twój temat, że to najfajniej tymi pieniędzmi nie zarządzasz. Jesteś dorosły, dorosła, dojrzała, zakładam emocjonalnie, dojrzały emocjonalnie. To nie chodzi o to, żeby się biczować, to chodzi o to, żeby się z tym skonfrontować i powiedzieć tak, jeżeli będę robić dalej tak, jak robię, to będę mieć takie same efekty. No wiem, to brzmi bardzo coachingowo. Nie jestem coachką, nie zajmuję się tym. Ja się zajmuję pieniędzmi, zarabianiem, strategią marketingową, strategią marki i postawieniem twojej firmy na nogi. Jeżeli chcesz przyjąć postawę ofiary, która ze wszystkiego się tłumaczy, to będziesz mówić coś takiego. Ja mam specyficzną branżę, ja mam specyficzny teren, ja mam specyficzny biznes, jestem w specyficznej sytuacji i moja sytuacja jest wyjątkowa, bo ofiary są zawsze wyjątkowe i zawsze ym, stoją pod rynną, <laughs> tak? To wyjdź spod tej rynny, to rozwiąż swój problem, to idź w innym kierunku. Serdecznie zapraszam, mogę ci pomóc, ale też możesz poszukać pomocy gdzieś indziej. I jest bardzo dużo bardzo wartościowych materiałów, które są bezpłatne w internecie. Idź i szukaj i pomagaj sobie, bo nikt nie przyjdzie, żeby ci pomóc, bo nikomu nie będzie zależeć bardziej na twoich pieniądzach, niż może zależeć tobie. Uwierz mi, nawet twojemu mężowi, nawet twojej żonie paradoksalnie nie zależy tak bardzo na twoich pieniądzach, jak zależy tobie. Więc jeżeli tobie zależy tylko troszkę i oczekujesz pomocy, no to wyobraź sobie, jak bardzo mało zależy im. Dobra, teraz mamy pieniądze załatwione, prosta matematyka, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i jakie mam koszty, ile muszę zarobić, czy mam zaplanowane, czy mam niezaplanowane, czy na pewno zrobiłam, zrobiłem wszystko, żeby taki wynik osiągnąć. Dobra. Następna, e, następny problem to jest czas. Czyli generalnie, gdyby moja doba, doba miała siedemdziesiąt dwie godziny, to byłoby wszystko miodzio. To ja bym zdążyła i z wpisami na bloga, i z prowadzeniem społeczności, i z wysyłką newslettera, i z organizowaniem sprzedaży, gdyby tylko moja doba miała siedemdziesiąt dwie godziny. To są bardzo częste, nie wyłączne, nie jedyne, ale bardzo częste problemy osób, które pracują na swoim. Czas. Podstawą zarządzania czasem nie są macierze dla osób, które prowadzą jednoosobowe działalności gospodarcze i są freelancerami. To nie są macierze ważne, pilne, nieważne, mniej pilne, bo te macierze są doskonałe, idealne, ale w sytuacji, kiedy masz ludzi do tego, a twoja praca polega na zarządzaniu zespołem. Wszystkie te macierze to jest po prostu do kosza sobie możesz wsadzić. Kiedy jesteś jednoosobową działalnością gospodarczą, masz dwadzieścia cztery godziny, z czego osiem godzin odpada ci na sen i inne przyjemności. osiem godzin to jest tak zwane życie rodzinne. To wtedy pierzesz, sprzątasz, gotujesz, chodzisz na wywiadówki. Mówię o normalnych ludziach. Nie mówię o ludziach, którzy w internecie pokazują ci, jak to spacerują po prostu po parku i obrzucają się liśćmi, tak? osiem godzin zabiera ci życie, w tym życie rodzinne, opieka nad dziećmi, yy, opieka stomatologiczna, pójście do lekarza. A kolejne osiem godzin możesz przeznaczyć na pracę. Twoja doba nie będzie miała siedemdziesięciu dwóch godzin. My mamy zawsze za mało czasu, a macierz ważne, pilne, nieważne, nie będzie tutaj działać.
Dlatego zrobiłam kurs Planowanie i organizacja czasu i w tym kursie zaczynam od planowania odpoczynku, bo jak się zajedziesz, to ty już nic nie zrobisz, tak? I mówię to z perspektywy osoby, która dwanaście lat pracuje na swoim i pracowała też na macierzach. Bo ja tutaj już starsza jestem <laughs> i mam dwadzieścia jeden lat doświadczenia w marketingu, w stawianiu firm. I moje moce przerobowe, kiedy byłam dwudziestopięciolatką, były inne, a teraz, kiedy mam lat czterdzieści sześć, są inne. I podstawa zarządzania czasem opiera się o świadomość tego, jak działa twój mózg. Jeżeli ty najpierw temu mózgowi coś dasz, to on zacznie ci pomagać i w ramach tych twoich ośmiu godzin zacznie być bardziej produktywny. O tym wszystkim jest mój kurs. Nie będę ci tam chrzanić o tym, jak to tam magia list, magia tego. Ja się w tym kursie zajmuję tym, co masz zrobić, jeżeli twoja głowa podpalona pasją, głowa, która równocześnie chce prowadzić biznes, nagle eksploduje kreatywnymi pomysłami, które rozwalają ci totalnie dzień. Albo co zrobić wtedy, kiedy nie masz w sobie tej wrodzonej, naturalnej, nauczonej w domu asertywności, żeby nie odebrać telefonu od kogoś, kto znowu ci będzie narzekać. Więc mamy pieniądze, mamy czas. Kolejny element, trzeci element jest związany z, z twoim stanem zdrowia. Ja to bardzo często powtarzam. Nikt za ciebie do lekarza nie pójdzie. Jeżeli pracujesz na swoim, nie masz kadr, które cię wyślą na badania okresowe, które sprawdzą, czy z twoimi płucami jest wszystko dobrze. Kobiety, przegląd, wiadomo, góra, dół robimy, samodzielnie dbamy o to. Jeżeli teraz masz takie poczucie, o Boże, już dawno powinnam iść zrobić cytologię, no to powiem ci tak dosyć brutalnie, idź. Idź. Moja przerwa w wysyłaniu newslettera od marca do jesieni tego roku wynikała z tego, że załamało mnie to, jak wielu z moich znajomych, wiele z moich znajomych, gdzie się nie odezwałam, w którym miejscu okazało się, że ma strasznie trudne diagnozy, początkowo terminalne. Teraz wiadomo, walczymy, wierzymy w to, że będzie dobrze. I to wszystko się bierze z takiego, mm, a kiedyś, a potem pójdę. Ym, idź. Nikt tego nie zrobi za ciebie. Ja też tego nie zrobię za ciebie. Czwarty punkt, naj, najbardziej zabawny i wierzę, że najbardziej was teraz podniesie energetycznie. Dostajecie paczkę energii ode mnie na cały tydzień. Czwarty punkt to jest taki punkt, który tutaj dodałam. Oczywiście tych punktów można by tworzyć z dwieście, ale e, ograniczamy się do tych kilkudziesięciu minut tutaj na żywo. E, to jest punkt, w którym kiedy rozwój osobisty wejdzie ci za bardzo.
To są kryzysy na swoim, czyli na przykład naczytałaś się książek typu Klub Piąta Rano, albo mm, zaraz wam powiem, jak ta książka się nazywa. Magia Poranka? Poczekajcie, po-, poszukam tego aż tutaj. E, jakaś taka, taka fenomen poranka. Przypomniało mi się, fenomen poranka. Albo fenomen poranka. I tam jest w ogóle wszystko przepięknie, bo to polega na tym, żeby wcześniej wstawać, trochę pomedytować, trochę wysiłek fizyczny, trochę wody. To wszystko jest prawda, ludzie. To jest wszystko prawda. Ja sama jestem z tych, co wstają bardzo wcześnie rano. <laughs> Kłopot polega na tym, że w żadnej z tych książek yy, nie piszą ci, jak ty masz to zrobić. Naprawdę. Bo oni opisują, o, opisują fantastyczne skutki porannego wstawania, medytowania, dbania o wysiłek fizyczny i całą resztę. I tak gdzieś mniej więcej koło dwunastej, jak ja już bym to wszystko zrobiła, to się mogę zabrać za pracę. Teoretycznie mówią ci, jak to masz zrobić. Po prostu wstań i poczuj energię tego, jak będzie świetnie. A prawda jest taka, że mogą to zrobić wyłącznie skowronki, czyli osoby, które mają chronotyp poranny. Taki ranny w ogóle. Jeżeli podobnie jak ja masz chronotyp y, nocny, czyli jesteś sową, to możesz sobie te książki wsadzić głęboko. Dopiero wtedy, kiedy zrozumiałam, jak działa mózg i nasz sen, mogłam sobie e, fenomenować poranek i w ogóle wstawać rano i być pro, tak produktywną teraz e, o siódmej trzydzieści, kiedy się z tobą widzę, że po prostu po pierwsze wiem, co mówię, po drugie jest tu jakieś tempo tej mojej wypowiedzi, po trzecie ty rozumiesz, tak, dociera do ciebie to przy, przy tej kawie. Ja całe moje życie nie mogę się zwlec z łóżka rano, ponieważ mój mózg to była żyleta pomiędzy dwudziestą trzecią trzydzieści a trzecią w nocy i do rana mogłabym siedzieć bez kawy. Przestawienie sowy na poranki jest e, naprawdę trudne, nie jest niemożliwe, sama jestem tego przykładem, ale jeżeli zrobisz to źle, to narazisz swój organizm na takie przepięcia, że dostaniesz tak w tyłek od swojego organizmu, bo twój mózg zadba o to, żebyś nie rujnowała mu jego ścieżki po prostu na twoje, na twoje przeżycie. Podstawową funkcją naszego mózgu jest utrzymać organizm przy życiu, a ty tutaj fenomen poranka i inne jaja. Daj sobie spokój, babo, śpimy dalej. <laughs> Więc kiedy rozwój osobisty wejdzie nam za bardzo, tutaj dałam tylko jeden przykład, właśnie to wczesne wstawanie, które na przykład ty chcesz wdro- jesteś sową, chcesz wdrożyć, to ma być tak fajnie, miałaś mieć, miałeś mieć ten wyrzut endorfin, dopaminy i całej reszta tutaj.
No nie bardzo. I sobie myślisz tak, o Boże, to ja się do tego nie nadaję. I zaczynasz się biczować, a tam wszyscy wstają i wszystkie koleżanki ci mówią, jakieś mastermindowe, to jest fantastycznie. Wstać rano, napić się wody i w ogóle, no nie, tylko że ty jesteś sową. Nie będziesz mieć wyrzutu dopaminy do momentu, dopóki nie uregulujesz kwestii związanych z twoim snem. Ty musisz najpierw temu mózgowi coś dać, żeby on ci potem pozwolił być w fenomenie poranka. Nie? I to jest tylko jeden przykład. A takich y, za mocnych wejść rozwoju osobistego to ja wam mogę jeszcze cały odcinek o tym przygotować i to nie jeden. Dajcie znać, czy potrzebne. Wymarzyłam sobie, żeby w każdym odcinku Strategicznej Kawy zabrał głos jakiś ciekawy człowiek, który równocześnie prowadzi biznes samodzielnie, ale taki biznes, który jest oparty na pasji. Nie inaczej jest też dzisiaj. Chciałabym, żebyście poznali, poznały Monikę Biblis, która jest fascynatką kuchni i filozofii pięciu przemian. Znajdujemy się właśnie na jej stronie internetowej, na którą bardzo serdecznie Was w imieniu Moniki i swoim zapraszam. Tam będziecie mieć więcej informacji na temat tego, co robi Monika. Monika dzieli się swoją wiedzą w internecie, znajdziecie ją zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. Ja ją poznałam jako autorkę wielu, wielu książek na temat kuchni pięciu przemian. No i co, oddajmy głos Monice i posłuchajmy, zobaczmy, co Monika ma do powiedzenia, jeżeli chodzi o kryzysy pracy na swoim.
Myślałam sobie o tym, kiedy u mnie się pojawiły poważne, pierwsze poważne kryzysy i muszę powiedzieć, że mimo tak długiego czasu one się pojawiły dopiero stosunkowo niedawno. Ponieważ ja zaczynałam od wydawania książek, e-booków w internecie, miałam swojego bloga, robiłam warsztaty na żywo i muszę powiedzieć, że nie zdarzyło mi się wtedy, żebym miała takie poważne kryzysy. One dopiero pojawiły się wtedy, kiedy pięć lat temu weszłam już do online'u na pełnej parze, dwiema nogami, już całkowicie zrezygnowałam z warsztatów tych na żywo i zaczęły się kursy online, webinary. Zaczęła się też moja nauka tego, jak się w ogóle zachować w mediach społecznościowych. I po około dwóch, trzech latach tej działalności wyłącznie online'owej, właśnie wtedy zaczęły się pierwsze kryzysy. Po pierwsze, miałam poczucie, że mimo rosnącej wiedzy, bo ja cały czas się uczyłam, że robię cały czas to samo w kółko. Mimo tego, że udoskonalałam każdy swój produkt, że każdy jeden, każda jedna edycja tego samego kursu była albo trochę inna, albo ulepszona, poszerzona, dodatkowe materiały. Cały czas szłam do przodu. Mimo to miałam poczucie, że, no, że po prostu, po prostu jestem jak ten chomik w kołowrotku. Um, Również myślę, że dużo złego zrobiło mi to, że ja dużo czasu spędzałam w internecie i ja wiem, że nie tylko ja tak mam, że nas, twórców internetowych, dość mocno wyczerpuje to, że jesteśmy ciągle online, prawda? Ekrany, w ogóle to klikanie, siedzenie, to naprawdę źle robi na psychikę. I muszę powiedzieć, że wracając do tego, co powiedziałam na początku, że poczucie robienia w kółko tego samego wywołało we mnie coś jeszcze, czego wcześniej nie znałam, mianowicie syndrom oszusta, o którym na pewno tutaj słyszeliście, no w ogóle słyszeliście w internecie. Okazało się, że ja czuję, jakbym trochę oszukiwała moich klientów, moich, moich obserwatorów, kiedy powtarzam te same treści. I to było coś, z czym musiałam się zmierzyć i sobie też wytłumaczyć, że, że wszystko jest okej. I do tego jeszcze dochodziła dalsza nauka online i dalsze przebodźcowanie. I właściwie to przebodźcowanie, to wszystko razem, te wszystkie czynniki spowodowały, że ja miałam ochotę już kilka razy w ciągu tych dwóch ostatnich trzech lat rzucić wszystko, jechać w Bieszczady i tylko po prostu już malować mandale i wiecie, po prostu to, co robiłam wcześniej. I jest dobra wiadomość. W moim przypadku, co u mnie działa na kryzysy? Więc przede wszystkim ja przypominam sobie w, w sprawach kryzysowych, w takich sytuacjach kryzysowych, przypominam sobie, po co ja to w ogóle robię. I bardzo pomaga mi w tym um, odzew moich kursantów, moich obserwatorów, kiedy ludzie piszą mi, co dobrego, pięknego i wspaniałego spotkało ich, co sobie wypracowali dzięki mojej wiedzy. Słuchajcie, to jest dla mnie, no, nie ma nic lepszego. To po prostu od razu jest taki strzał, taki złoty strzał, że chce się po prostu działać dalej. Co jeszcze dla mnie jest wspaniałe? Po prostu odpoczynek od mediów społecznościowych. Skoro już zdiagnozowałam siebie, że za dużo siedzenia w mediach szkodzi mi, no to odpoczynek, nie wiem, sobota offline, przebywanie na łonie natury, to jest coś, co, co bardzo mi dobrze robi na kryzysy. No i nowi klienci. I nowi klienci, którzy napływają cały czas i wiem, że to dla nich, to co ja mówię, jest ważne, nawet jeżeli się powtarzam. I co się okazało, że nawet może moi starzy klienci, starzy, yy, dzięki nim dowiedziałam się również, że nawet jeżeli ja co roku powtarzam pewne treści, to dla nich nadal to jest ważne, ponieważ oni sobie utrwalają informacje.
No i co? I to jest wszystko. Teraz rzucam się w wasze komentarze, odpowiadam tutaj na żywo na wasze pytania, a jeżeli oglądacie mnie z odtworzenia, to dajcie znać, że oglądacie z odtworzenia, jest to dla mnie bardzo ważne.
Żebym wiedziała, że moja robota nie idzie na marne i ten cały montaż w szybkim kurcgalopie, żeby jeszcze w poniedziałek ta strategiczna kawa ukazała się i na YouTube, i w innych mediach społecznościowych, że to, to wszystko ma sens. Dajcie mi znać, łapki w górę, komentarze, że to wszystko ma sens. Marta, potrzebne. Jestem właśnie na etapie zderzenia teorii rozwoju. Oj, coś mi się... A dam ci tutaj ten serduszko, bo mi zasłoniło. Te teorii rozwoju osobistego z realiami mojego A D H D osoby dorosłej. O! A może chcecie odcinek o A D H D u osób, które są na swoim? Ludzie! Ludzie kochane! To jest po prostu potężna wiedza o mózgu, którą trzeba mieć, żeby nie biczować się, że ci się rozsypuje wszystko w rękach. A klientek z A D H D to ja mam po kokardę i wszystkie kocham. I są takie niektóre, które się ode mnie dowiedziały. Ty, a ty nie masz A D H D przypadkiem. I ja mówię, nie diagnozuję cię, tylko idź sprawdzić. A potem następna konsultacja. Basia, to jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu, bo się okazało, że ja nie jestem jedyna. Ula, Ula, A D H D tak must have. Dobra, dobra, przygotuję wam o A D H D-owcach na swoim. Przygotuję taki odcinek. A Grażynka napisała, że w grudniu minie trzy lata od założenia firmy. Grażynka, a ja to pamiętam. Pamiętam, jak do mnie napisałaś, że to zrobiłaś. Pamiętam. Jeżeli macie potrzebę jakiegoś tematu na strategiczną, żeby rozwinąć, a mniej więcej wiecie, co jest moim konikiem, że mózg, że konsumenci, że marketing, że marki jako takie, tak? To dajcie mi znać, napiszcie do mnie, że taki temat by was kręcił, ja to wtedy wrzucam w relacje, patrzę, jak duże jest zainteresowanie i jedziemy z tym tematem. Kolejna strategiczna kawa przed nami, za tydzień na żywo siódma trzydzieści, Facebook, Instagram. Zapraszam bardzo, ale to bardzo serdecznie. A jeśli oglądasz z odtworzenia, zostaw mi tutaj ślad po sobie, napisz, jaką firmę prowadzisz, jaką działalność, gdzie jesteś i jakim jesteś freelancerem bądź freelancerką. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.